Witam wszystkich, tu kinia dwadzieścia cztery Lara, a to pierwszy odcinek Zagrajmy w Tomb Raider Legend. Jak widzicie, już zaczęłam, no bo muszę się naprawdę śpieszyć, bo mam tylko dziesięć minut nagrywania. A jak, jak nie zdążę, to no wszelki wypadek, no to trudno, no. Będę omijać filmy, żeby to mniej trwało.
I've been looking for certain artifacts.
Aha, i kot. Tak, i lagi.
Well, for some time now. And an old friend working in La Paz has tipped me off about a rather promising lead.
Już włączyłam grę i już muszą być lagi, jak zwykle.
What sort of artifacts?
An ornate stone dais, among other things.
Uff, nienawidzę tego.
A big rock, and she won't say why.
Oh well, where would the suspense be otherwise?
Ja wcześniej jeszcze też robiłam coś takiego. Patrzyłam, ile mi to by wychodziło. No i tam górę Lara, no.
Hey,
No, miałam gdzieś tak około no dziesięć minut.
unless you eat it, then you'll have to wait an hour.
No to akurat. A jak się tam przechodzi próbę czasu, to chyba właśnie dziesięć minut, żeby przejść. No to akurat. Zmieściłam się w czasie. Jak widzicie, nie mam typowego stroju Legend. Tylko mam Legend czarnym. Czyli czarny Legend. <laughs> Tak. Yy, właśnie, będę sobie zmieniała stroje. Dawaj, Lara, dawaj, dawaj, dawaj.
The video is going to make me sick if you keep on swinging, Lara.
No, czyli nie będą takie typowe stroje.
Look away from the screen then.
Um, widziałam pierwszy komentarz do mojego tamtego filmu. Yy, no właśnie, wiem, że już yy, były Zagrajmy w Tomb Raider Legend. Już tam parę osób, widziałam, że już parę osób to robiło. Yy, a ja znowu to robię. Ale ja to po prostu robię takie no, skróty tak jakby. Mam nadzieję, że te skróty mi się udają, bo jak nagrywam, to strasznie mi się coś zacina. No i coś tam mi wychodzi.
Careful.
Deep breath, Sip. This will be a long trip otherwise.
No wszelkie wypady, no to mówiłam, że zatrzymam nagrywanie, albo samo się zatrzyma.
I forgot you were such an optimist.
I znowu przejdę do, do tego kawałku, co skończyłam. To ten, <laughs> miała takie coś. I kula. Dawaj. Szybciej już nie możesz. Błagam cię szybko, no chwileczko. To mi nie ważne. No tutaj będzie pierwszy skrót, o ile się nie zaśmieje.
Was too close.
<laughs> Nie wiem się. Mam nadzieję, że mi się uda ten skrót. No. Dziękuję ci. Tak, i suwamy.
Dawaj. Tutaj jeszcze nie, <laughs> pomyliłem się. Dawaj, Lara, ja muszę nagrać to szybko. Tak, ja mówię oczywiście <laughs> niezbyt, no, dobrze. Mówię na temat oczywiście, dupy gadam. Dawaj. No, te lagi głupie mnie wkurzają, wtedy jakby połamała płytę, ale no, no mogę połamać płytę, bo mam drugą płytę, mam dwie płyty z Tomb Raider Legend. Więc bym mogła połamać. Ale nie, chyba nie będę tego robić. Nie będę taka okrutna dla Lary. Dawaj, skakuj. Skakuj, skakuj. Na kamyczek, tak, na kamyczek. I do góry. Tak, stoper mi się włączył. Super, ja nawet nie wiem, ile już mam. Ale okej, zaraz sprawdzimy. Dawaj, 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 dawaj. Jest jeszcze. Trochę robię tak tam. Ale to zawsze tak jest. No i właśnie znowu mówię tak cicho i nic mnie prawie nie słychać. Nie wiem, ja tak zawsze mam, że się zapominam i tak cicho mówię, że mnie w ogóle nie słychać.